Witam serdecznie. Dzisiejszy vlog to poniekąd zasługa mojego kumpla Marka, którego syn wyczytał w internecie, że może dorobić sobie bardzo duże pieniądze rzędu nawet kilkuset złotych dziennie dzięki ładowaniu za opłatą hulajnóg elektrycznych należących do popularnych korporacji. Chodzi o te urządzenia, które tam co jakiś czas pojawiają się na chodnikach, na trawnikach, mają specjalną aplikację, można do takiej podejść, zeskanować hulajnogę i ją sobie wypożyczyć, prawda? Wiadomo, tam jest akumulator, potrzebuje to prądu i ten prąd trzeba uzupełniać, czyli ktoś to musi ładować. Firmy więc pozwalają zostać tak zwanym juicerem, czyli takim, który będzie ładował do tych akumulatorów soczek, czyli innymi słowy będzie je ładował. Płacą za to od kilkunastu do dwudziestu paru złotych, teoretycznie nawet trzydziestu za jedną hulajnogę. Same zapewniają ładowarki, teoretycznie wszystko spoko. Tyle tylko, że mój kumpel mówi tak: Krzysiek, ale jak ja od tego odprowadzę podatki? Wszak firma żąda ode mnie faktury, a jak faktura to firma, a jak firma to ZUS, yy, cała ta papierologia cholera nie opłaca się. I rzeczywiście, jak poszperałem sobie w internecie, jakie od razu mówię bzdurne yy, porady tam były robione, żeby ominąć tą konieczność zakładania czy tam rejestrowania działalności gospodarczej, to pomyślałem, że nie tylko powiem kumplowi, co wiem, ale także nagram tego vloga ze szczególnym właśnie uwzględnieniem strony podatkowej, strony rozliczeniowej zawodu juicera, bo te porady, które są w internecie, to po pierwsze, moim zdaniem są żerowaniem na ludziach, którzy boją się prowadzić własną działalność gospodarczą oraz nie znają firmy, nie znają prawa, bo tutaj za sam fakt, że ktoś jakby będzie pośredniczył w fakturowaniu, czyli na przykład, że to on wystawi fakturę firmie na przykład Lime, a potem nam wystawi jakąś umowę o dzieło, coś takiego, taki człowiek potrafi sobie zażądać nawet kilkaset złotych miesięcznie prowizji de facto za nic. W związku z tym to jest żerowanie moim zdaniem właśnie na tym, że ludzie mają pełne, pewne opory. Po drugie, bardzo dużo tych porad, które jest w internecie, to prosta droga do kryminału, bowiem moim zdaniem część tych porad ociera się o po prostu przestępstwa karno-skarbowe, takie jak na przykład firmactwo, za które można już pójść siedzieć. Także kochani moi, w drugiej części tego vloga będziesz miał bardzo prostą informację, jak rozliczać przychody z ładowania hulajnóg, w związku z tym, że większość tych firm, na przykład Lime, ta największa, żąda faktury, żeby im wystawić, inaczej nie wypłacą pieniędzy.
I co jak ktoś nie chce prowadzić działalności gospodarczej, co jak ktoś nie chce y, co miesiąc wysyłać tam zaliczek za podatek dochodowy, jak ktoś nie chce wypełniać tych vat, coś tam, e-faktura, bla bla bla, jak ktoś nie chce płacić składek na ZUS, no bo przecież to się nie opłaca, przecież jak podstawowa składka na ZUS to jest w tej chwili prawie tysiąc pięćset złotych, to ci, a tobie ciężko może być zarobić te tysiąc pięćset złotych, to, to, to na ZUS będziesz pracował? Nie. Wytłumaczę ci wszystko, jak to zrobić legalnie, jak to wszystko zrobić prosto, jak to wszystko zrobić bez jakichkolwiek pośredników i tak, żeby nikt się do ciebie nie mógł o to przyczepić. Co bardzo ważne, podam ci podstawę prawną tego wszystkiego, co mówię, żebyś mógł sam to sobie sprawdzić, bo ja tylko ci mówię swoje zdanie, to nie są żadne porady, możesz sobie to sam sprawdzić, idź do urzędu skarbowego, spytaj się, czy ja mam rację, sam sobie wyciągnij wnioski, ale co najważniejsze, w przypadku jakichkolwiek problemów z Urzędem Skarbowym możesz się powołać na przepisy. To jest ta podstawa prawna, to jest coś najważniejszego. Ale kochani, zacznijmy od początku. Jak to jest właśnie z tym biznesem hulajnogowym, ponieważ jak się właśnie czyta takie wpisy internetowe, przeróżne artykuły, no to to jest Eldorado. Można zarobić podobno nawet trzydzieści złotych za naładowanie jednej hulajnogi. One się nie ładują długo, około czterech pięciu godzin. Ładowarki to w liczbie kilku, zwykle czterech. Dostajemy bezpośrednio od firmy. Można w ciągu doby teoretycznie naładować nawet dwa razy na jednej ładowarce, czyli nawet osiem hulajnóg, osiem razy trzy, to jest, słuchajcie, dwieście czterdzieści złotych za jeden dzień pracy polegającej na tym, że sobie pojedziesz po hulajnogę, e, a potem ją, mm, a potem ją podłączysz do gniazdka. Prąd kosztuje grosze, dosłownie tam trzydzieści czterdzieści groszy, więc to są praktycznie pieniądze na rękę, oczywiście minus podatek, powiem Ci zaraz, jak go rozliczać. Także kurczę, fajna dniówka, około dwustu stów za pracę na świeżym powietrzu po kilka godzin dziennie, no żyć nie umierać, zwłaszcza dla studenta, no teoretycznie. W praktyce wszystko wygląda dużo, dużo inaczej. Nie mówię, że to jest zła fucha, ale warto, żebyś wiedział albo wiedziała od samego początku, w co się piszesz. Po pierwsze, em, w dzień, po pierwsze tak, żeby się za-, zarejestrować w większości, będę mówił na przykładzie głównie Lime'a, czego Lime, e, bo, mm, bo, to, bo oni pierwsi z tym weszli, oni są największą korporacją hulajnogową. Musisz założyć sobie, mm, aplikację, e, musisz tam wypeł-, nacisnąć, że chcesz być tak zwanym juicerem, a następnie czekać, e, jak oni się do ciebie odezwą i rozpoczniesz cały ten proces rekrutacyjny, o którym będzie w dalszej części tego materiału, ale powiedzmy, że już go przeszedłeś. Co wtedy? E, wtedy dos-, masz taką aplikację, która jest bardzo podobna do aplikacji Uberowej, e, bardzo też podobna do aplikacji tej takiej normalnej, limowej, e, jak chcesz wynajmować, tyle tylko, że w tym momencie widzisz inne hula-, co in-, znaczy widzisz bardzo podobnie wszystko graficznie, tylko, em, widzisz hulajnogi do zebrania.
em, z miasta na tej aplikacji. Po prostu na aplikacji wyświetlają Ci się informacje, gdzie stoi hulajnoga i ile pieniędzy dostaniesz, jeżeli ją zbierzesz i naładujesz, lub zbierzesz i dostarczysz do punktu serwisowego, jeżeli mm, firma zdaje sobie sprawę, że, mm, że ta hulajnoga jest uszkodzona i muszą ją naprawić. E, teraz tak, mm, w dzień i teraz y, gdzie zaczynają się schody? Pierwsza, pierwszy schód jest taki, że no te ład-, żeby, to nie jest tak, że sobie idziesz, bierzesz dowolną łado-, hulajnogę mm, z miasta, idziesz na górę do domu i ją sobie ładujesz. Nie, oni ci wskazują, znaczy hulajnoga, która według korporacji powinna być naładowana, po prostu pojawia się nagle na aplik-, na aplikacji. I teraz tak, w dzień e, pojawiają się na aplikacji hulajnogi, które są rozładowane, w ok-, y, znaczy są rozładowane w około osiemdziesięciu procentach, czyli mają w, ją około dwadzieścia procent naładowanego akumulatora. Siłą rzeczy jest ich niedużo. E, zwykle są porozrzucane po całym mieście. E, w związku z tym już masz od razu dwie możliwości. Albo nastawiasz się na pracę bardzo okazyjną, czyli co jakiś czas sobie lukasz, e, na aplikację, czy jest coś w twojej okolicy, albo niestety musisz się mm, zaopatrzyć w samochód, żeby móc jeździć po całym mieście. Jak się zaopatrzysz w samochód, no, za-, załóżmy, że masz ten samochód, prawda? No bo kupowanie samochodu bezpośrednio pod to to są dodatkowe koszty i to już jest profesjonalizacja, ale musisz, e, po prostu mieć na niego paliwko, tak? Jeżeli be-, pojedziesz przez, y, całe miasto i na przykład będziesz stał godzinę w korku po to, żeby zarobić na przykład piętnaście złotych, panie, moim zdaniem biznesu nie ma, ale o tym musisz wiedzieć. E, w dzień tylko takie hulajnogi się pojawiają, które są rozładowane do poziomu około dwudziestu procent. Po dwudziestej pierwszej pojawiają się hulaj-, e, w systemie do rozładowania, e, do naładowania pojawiają się, e, s-, się hulajnogi, m, które, mm, są naładowane nawet w pięćdziesięciu procentach, więc w praktyce opłaca się wyjeżdżać na miasto i zbierać hulajnogi około godziny dwudziestej pierwszej, gdyż wtedy jest ich dużo więcej na, mm, powiedzmy, na mieście do zebrania i często on jest ich po kilka obok siebie, wtedy jest fajnie. Tyle tylko, że no, jest proste do wymyślenia i będziesz miał dużą konkurencję. Inni ludzie, którzy też będą chcieli zarabiać na mm, ładowaniu hulajnóg, też będą wyjeżdżać w okolicy godziny dwudziestej pierwszej. W związku z tym prawda niestety jest taka, że o godzinie dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej już zwykle tych hulajnóg do nazbierania nie będzie dużo. W związku z tym znowu albo będziesz zmotoryzowany i będziesz w miarę sprawnie sobie śmigał śmig, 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 mm, albo no musisz się pogodzić z tym, że sobie zbierzesz jedną, dwie, trzy. Tutaj ludzie, z którymi rozmawiałem, którzy robili to tak bardziej, bym powiedział, Właśnie, żeby sobie dorobić, to zwykle robili taki numer, że e, wykorzystywali fakt, że hulajnoga, bo te hulajnogi są ciężkie, e, wykorzystywali fakt, że hulajnoga po tym tak zwanym zebraniu, czyli klikasz, że chcesz ją już zebrać do naładowania, skanujesz ten Q R kod, to ona się odblokowuje i wolno jechać na tej hulajnodze, którą się zabiera. One zwykle mają sporo baterii. W związku z tym bardzo często ci ludzie, z którymi ja rozmawiałem, robią tak, że znajdują jedną hulajnogę, która ma duży procent naładowania baterii, a następnie na tej hulajnodze jeżdżą sobie jeszcze po jedną, dwie hulajnogi i wiozą hulajnogę na hulajnodze, nie? Sobie tak zbierają dwie, trzy hulajnogi, no czasem e, cztery do domu, bo uważają, że no, robienie tego samochodem to nie jest dobry pomysł, bo w zasadzie wypadało, żeby robić to profesjonalnie, to wypadałoby kupić sobie jakiś samochód z paką, e, ponieważ te hulajnogi, no one za czyste nie są, zwłaszcza te kółka, nie? Więc jak będziesz y, woził to na przykład swoim domowym samochodzikiem, takim zwykłym, normalnym do wożenia ludzi, to sobie upaprzesz tylne siedzenie bardzo mocno. Mm, jeszcze nie daj Boże coś zniszczy w tym samochodzie, nie opłaca się. Wypada kupić jakiegoś żuka, jakiegoś dostawczaka, jakiegoś pick-upa z paką z tyłu, no coś takiego, na co możesz wkładać delikatnie te hulajnogi sobie wieść. Jeśli masz taki samochód, super. Jeśli musiałbyś go kupić specjalnie pod ten biznes, to posłuchaj do końca, jak będziesz miał wyliczenia finansowe, czy tobie się to opłaca. To jest tyle. Ehm, teraz tak, e, jak już powiedziałem, kilka ładowarek dostajemy od firmy, ale można sobie też te ładowarki dokupić. Em, One są w internecie legalnie dostępne po kilkadziesiąt złotych od sztuki. Ja Wam dam w opisie link do firmy, żebyście mogli sobie znaleźć je aktualnie najtaniej, bo one, ich ceny się bardzo, bardzo mocno zmieniają, w związku z tym um, warto, żebyście sobie, jakby ktoś był zainteresowany, żeby sobie posprawdzał. Natomiast ja osobiście uważam, że najlepiej zacząć z tymi, które dostaje się od firmy. Nie ma co na początku inwestować, trzeba najpierw zobaczyć przynajmniej e, kilka wieczorów, czy po prostu tobie się to opłaca. No ale, e, ale wa- warto wiedzieć, że teoretycznie możesz sobie dokupić tych ładowarek ile chcesz. Um, dlaczego warto to robić? Ano, dlatego, że teoretycznie e, ładowarka, mm, ładowarka ładuje tak cztery do pięciu godzin, więc teoretycznie jak sobie zbierzesz, e, powiedzmy o dwudziestej drugiej już jesteś w domu, no to teoretycznie możesz przez noc ładować kilka razy, prawda? No powiedzmy, że jak zaczynasz od dwudziestej drugiej do drugiej albo trzeciej rano mógłbyś jeszcze wstać i sobie naładować. No, tylko teoretycznie. Dlaczego? A to dlatego, że firma, oprócz tego, że zbierzesz hulajnogę oraz ją naładujesz, żąda również od ciebie jej mm, dostarczenia we wskazane miejsca.
Po prostu o godzinie piątej rano pojawiają się takie miejsca, do których firmy żądają, żebyś tam wystawił te hulajnogi. Możesz bodajże maksymalnie cztery w jedno miejsce, możesz sobie kliknąć, zarezerwować, że o, ty w to miejsce wjedziesz, podchodzisz, ustawiasz cztery hulajnogi, bach, jedziesz w następne miejsce, ustawiasz kolejne cztery hulajnogi. I to się o piątej rano pojawia możliwość wystawiania tych hulajnóg. O siódmej rano już musisz te hulajnogi mieć wystawione. Jeśli ich nie wystawisz, to masz karę finansową polegającą na, polegającą na potrąceniu części twoich zarobków. Także, no, jakby to ładnie powiedzieć, gdybym miał na przykład o dwudziestej drugiej to podłączyć, o godzinie drugiej rano wstać i to przepiąć, tylko po to, że potem o szóstej znowu wstać i to rozwozić, człowieku, przecież ty praktycznie nocy nie będziesz miał. Więc w praktyce, moim zdaniem, podłączasz to, podłączasz to dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga to podłączasz, dwudziesta trzecia, um, śpisz sobie do szóstej rano i o szóstej rano to rozwozisz na szybcioku. I tutaj właśnie pojawiają się te problemy, że no jesteś bardzo mocno uwiązany, tak? E, wczesnym wieczorem już jesteś w pracy, a potem masz mało snu, bo bladym świtem musisz to rozwozić. To je, jesteś do tego całkowicie niejako uwiązany. E, początkowo możesz zebrać naraz około dziesięciu hulajnóg, mieć jakby naraz na pace. Potem jak już jesteś troszeczkę bardziej zaufany, w miarę jak tych hulajnóg ładujesz, e, zarabiasz na tym pieniądze, to zwiększany jest ci limit do kilkudziesięciu i wtedy jest łatwiej, wtedy można więcej zarobić. Um, tak, e, ile można zarobić? No to jak już powiedziałem, w internecie piszą, że można zarobić między, e, między piętnaście a trzydzieści złotych za naładowanie jednej hulajnogi. Ale to piszą ci, którzy, mam wrażenie, napisali troszeczkę artykuły sponsorowane, że warto się rejestrować i to jest takie super. Jak porozmawiałem sobie z ludźmi, którzy rzeczywiście wykonują ten zawód juicera, oraz znalazłem jeden bardzo fajny filmik na YouTubie jak, y, na ten temat człowieka, który to wykonuje. Link do tego filmu dam wam w opisie. No to on mówi, że większość to dwanaście złotych. I to jest tak poniżej tych piętnastu. Jakieś takie informacje, że zarobić można dwadzieścia złotych max od naładowania jednej hulajnogi. To jest takie, takie max maxów, co znalazłem. Ceny w okolicy trzydziestu złotych, jak już mówiłem, to widziałem tylko i wyłącznie w ogłoszeniach. Nikt, z kim rozmawiałem, ani nikt, u kogo czytałem, nie powiedział, że y, widział kiedykolwiek stawkę trzydzieści złotych za naładowanie hulajnogi. Od czego nale- zależą te stawki? Bo aplikacja ci mówi, za naładowanie tej hulajnogi tyle, tej tyle, tej tyle, tej tyle. Przede wszystkim to zależy od ilości ładowaczy i ilości hulajnóg, które trzeba naładować. Tutaj działa dokładnie ten sam system, co jest w Uberze. Im więcej jest klientów chętnych do jazdy, tym ceny przejazdu idą w górę.
Im więcej, im mniej jest chętnych, to ceny spadają. Im więcej jest kierowców, którzy wyjechali na miasto, tym ceny bardziej spadają. Im, im mniej jest kierowców, tym ceny rosną, żeby zachęcić kierowców do wyjazdu na miasto. Tak samo tutaj. Im więcej jest ładowaczy jeżdżących po mieście, tym ceny na ładowanie hulajnogi spadają, bo po cholerę im płacić. Ta korporacja wychodzi z takiego założenia. Im mniej ludzi wyjechało, tym ceny rosną, bo kurczę, trzeba by ludzi zachęcić, żeby wyjechali na miasto. Tak samo z rozładowanymi hulajnogami. Im więcej firma ma problemu, bo hulajnogi są rozładowane, tym więcej jest skłonna tobie zapłacić. Podobno cena zależy również od miejsca rozstawienia hulajnogi, ale to jest według firmy, natomiast według ludzi, z którymi rozmawiałem, no nigdy nie potwierdzili mi czegoś takiego, że widzieli w aplikacji, że te miejsca rozstawienia miały jakiś szczególny wpływ. Um, mm, tak sobie patrzę na to, co jeszcze trzeba zrobić. Jakie to ma wady? Bo jakie to ma zalety, to to wszyscy wiemy. Teoretycznie prawie że darmowa kasa. E, pracujesz kiedy chcesz, nikt cię nie ściga. E, proste, na świeżym powietrzu, bierzesz sobie hulajnogi, zwozisz, ładujesz, rozstawiasz. Jakie są wady? E, pierwsza wada jest taka, że mm, te hulajnogi, no jak już powiedziałem, to nie jest tak, że jedziesz sobie na przykład pod jakieś miejscowe centrum handlowe, tam jest dwadzieścia hulajnóg, zabierasz sobie na pakę tyle, ile, ile masz ładowarek, jedziesz do domu. Albo że będziesz miał to pod domu i sobie pohulajnogowujesz, weźmiesz sobie jedną, czy dwie, czy trzy. Nie, to się trzeba namęczyć, żeby te, tego nazbierać. Bo to jest rozsiane po całym mieście. I do tego jeszcze zbieranie trochę zajmuje, ponieważ G P S, um, który mówi tobie, gdzie te hulajnogi leżą, jest niedokładny. I zwłaszcza jeżeli mieszkasz, czy próbujesz zbierać z terenów wysoce zurbanizowanego, to możesz mieć problemy. Bo na przykład może się okazać, że ta niedokładność sprawi, że, e, że to już będzie po drugiej stronie ruchliwego skrzyżowania. E, Siłą rzeczy też to nie pokazuje, czy ta hulajnoga znajduje się na, zew- na, na powierzchni, czy na przykład w przejściu podziemnym. Tego typu, e, tego typu mm, rzeczy, więc to troszeczkę zabiera. Jeżeli nie chcesz e, robić tego czysto hobbystycznie, czyli na zasadzie takiej wychodzisz na spacer z psem, em, patrzysz sobie, czy mm, patrzysz sobie na aplikację, o kurczę, akurat koło mnie, gdzie normalnie spaceruję z psem, jest, są dwie, trzy hulajnogi, ja to wezmę sobie, zabiorę i naładuję. Jeżeli nie, chcesz to robić w inny sposób i mieć takie realne, duże zyski z tego, no to raczej musisz mieć samochód i to jeszcze, i to jak już powiedziałem, raczej samochód z jakąś paką, bo taki zwykły osobowy sobie po prostu poniszczysz. W najlepszym, w, w najlepszym razie sobie go po prostu pobrudzisz. E, tak.
Kolejna rzecz, nie można ładować tych hulajnóg na mrozie, więc w zimę nie naładujesz sobie w ogródku. E, znalazłem taki fajny właśnie, no właśnie, właśnie tekst, gdzie chłopak mówi, że a kurczę, ja mam fajną na, na działce, będę sobie ładował właśnie przy altance w ogródku. No, no nie, bo, bo na mrozie nie można tego ładować, bo te akumulatory tak działają, że sorry, na mrozie się nie, nie może być poniżej zera, więc trzeba to ładować do środka, nie? Wkładać do środka, poza tym taki, takim samochodem raczej na działkę blisko nie wjedziesz. Pamiętaj, że te hulajnogi są ciężkie, e, wożenie tego raczej nie jest za specjalnie dobre, prawda? Więc raczej albo w mieszkaniu, albo najlepiej, żebyś miał samochód z paką i garaż. I wtedy wjeżdżasz sobie do takiego garażu, bach, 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 podłączasz tylko prąd, te, te ładowarki, nawet nie zdejmujesz tej paki, wtedy jest najlepiej. Oczywiście jak nie chcesz inwestować, a ja bym nie chciał, no to dwa, dwie, trzy, cztery takie hulajnogi do mieszkania. Kolejna rzecz, to nie jest tak, że, że rejestrujesz się w aplikacji i od razu ładujesz. Um, musisz czekać, musisz się zarejestrować, dać im znać, że jesteś zainteresowany współpracą i czekać. Musisz czekać, aż będzie nabór. E, musisz przejść także spotkanie szkoleniowe. E, na tym spotkaniu poproszę Ciebie o okazanie, uwaga, ubezpieczenia miejsca, w którym będziesz ładował ten, e, te, te hulajnogi, czyli na przykład musisz mieć ubezpieczone mieszkanie. Jeżeli twoi, jeśli jesteś młodym człowiekiem, chcesz sobie dorobić, a twoi rodzice nie ubezpieczają mieszkania, będziesz miał problem. Musisz, musisz dysponować także ubezpieczonym samochodem. Tutaj nie ma wymogu, żeby on był twoją własnością, może być kogokolwiek innego, no ale ktoś musi ci pozwolić okazać im papier ubezpieczonego samochodu. Musisz podpisać z nimi umowę. Ta umowa jest przerażająca, ona jest straszliwie długa, zawiera kilkadziesiąt stron i przypomina typowo, typową korpo umowę. Jeżeli ktoś na przykład czytał umowę, jaką YouTube zawiera z YouTuberami, oczywiście poprzez kliknięcie, a tutaj musisz podpisać, ale według prawa to jest mniej więcej to samo. A w każdym razie, jeśli ktoś widział umowę, jaką YouTube daje do podpisu YouTuberom, to umowa YouTube'a to jest w ogóle super. To jest w ogóle fantastyczne przy tym, co można tam dostać. Tam generalnie w tych umowach, ja to nazywam typową korpo umowa, czyli taka, w której korpo może wszystko, a ty możesz mieć nadzieję, że korpo mm, będzie wobec ciebie uczciwe. Mm, wszystkie e, zagrożenia, wszystkie niebezpieczeństwa, wszystkie ryzyko to jest twoje. Wszystko. Um, No i tyle. No i teraz tak. Podatki. Mm, podatki, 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 jeszcze raz podatki. Słuchajcie, większość tych firm życzy sobie, żebyś wystawił im rachunek lub fakturę. Lime, najpopularniejsze, żąda wystawienia faktury i tutaj ludzie się pękają, bo ludzie myślą sobie, a kurczę, żeby wystawić fakturę, to trzeba mieć zarejestrowaną działalność gospodarczą. Żeby mieć zarejestrowaną działalność gospodarczą, to po pierwsze trzeba iść do, do urzędów, trzeba się zgłosić do zusu, trzeba opłacać te składki, op- czy coś, i, i w tym wypadku ludzie już się zniechęcają i korzystają z tak zwanych partnerów Lime, którzy chętnie będą pośredniczyć między tobą a firmą w ten sposób, że to oni wystawią fakturę, a pobiorą od ciebie za to opłatę. Moim zdaniem jest to bez sensu, bo jak za chwilę się dowiesz, możesz to robić legalnie, bez konieczności płacenia jakichkolwiek mm, prowizji. Ludzie też sugerują, żeby to zrobić, cytuję, na kogoś. To znaczy, że na przykład jesteś młodym człowiekiem i masz ojca, no to sugerują ludzie, żebyś na, żeby na przykład to tatuś podpisał umowę, a dzieciak będzie te hulajnogi woził. Słuchajcie, to jest dość niebezpieczne. Jeszcze jak to jest syn na ojca i tak dalej, no to w praktyce, bo w teorii jest tak samo niebezpieczne zawsze, ale w praktyce przynajmniej mniejsze prawdopodobieństwo pojawienia się kłopotów. Natomiast gdyby takie robienie tego na jakąś firmę osoby obcej jest obarczone bardzo dużym ryzykiem. Dlaczego? No bo co do zasady, jeśli ktoś nie prowa- jeśli ktoś nie ma zarejestrowanej działalności gospodarczej, w praktyce prowadzi firmę, której nie zarejestrował i w prowadzeniu tej swojej działalności posługuje się firmą innej osoby, to popełnia przestępstwo firmactwa. To jest przestępstwo skarbowe, za to można pójść nawet siedzieć. Więc lepiej tego nie robić. Prawda? Zwłaszcza, że po co? Można wystawiać faktury ym, i nie trzeba płacić zusu i nie trzeba nic rejestrować. Ja przypominam, że niedawno e, pojawiła się możliwość e, prowadzenia tak zwanej działalności nieewidencjonowanej. Wystarczy, aby miesięcznie zarobić mniej niż chyba połowa minimalnego wynagrodzenia. Czyli to jest tysiąc parę złotych na dwa tysiące dziewiętnasty rok i razem z minimalnym wynagrodzeniem to rośnie. Coś takiego. Na dwa tysiące dziewiętnasty to jest chyba tysiąc sto dwadzieścia pięć złotych można sobie dorobić. W praktyce, e, moim zdaniem, jeżeli nie chcesz prowadzić dużej działalności z tymi hulajnogami, czyli nie chcesz traktować tego de facto jako pracę, że co wieczór, że tak, że ładuj, inwestujesz w dużą ilość ładowarek, inwestujesz w odpowiedni samochód, e, koło przed dwudziestą pierwszą wyjeżdżasz na miasto, zbierasz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no to i tak więcej niż te tysiąc parę złotych nie zarobisz.
I wtedy masz działalność nierejestrowaną. Nie musisz tego nigdzie rejestrować. Nie musisz iść z tym do urzędu skarbowego, nie musisz iść z tym do zusu, nie musisz płacić zusu, nie musisz rejestrować się e, jako podatnik V A T, bo generalnie e, co do zasady jesteś e, zwolniony mm, n, n, na, n, e, d-, z uwagi na niską sumę e, na podstawie artykułu sto trzynaście ustęp pierwszy i ustęp dziewiąty ustawy o V A T. E, zusu już powiedziałem, nie musisz płacić. Rachunków też nie musisz wystawiać, faktur też nie musisz wystawiać. Żyć, nie umierać. Ale to, że nie musisz, to nie znaczy, że nie możesz. I tu jest właśnie to coś, co jest bardzo dobre, bo znaczy inaczej. W pewnych momentach musisz wystawić fakturę i w pewnych momentach musisz wystawić rachunek. A mianowicie wtedy musisz wystawić rachunek i musisz wystawić fakturę, jeżeli zostałeś o to bardzo wyraźnie poproszony przez kontrahenta i wtedy na podstawie, na podstawie, na podstawie artykułu sto sześć b ustęp trzy punkt dwa ustawy o V A T wystawiasz normalnie fakturę. Fakturę nie V A T, znaczy to jest na podstawie ustawy o V A T, ale wystawiasz fakturę, do której nie doliczasz V A T-u, bo nie jesteś vatowcem. I proste, normalnie możesz wystawiać faktury. Ważne jest tylko, żebyś nie przekroczył tej kwoty miesięcznej, bo wtedy się do ciebie doczepią. I tyle. Także żadnych, y, żadnych oszukaństw, żadnych prowadzenia działalności dla kogokolwiek innego, żadnego płacenia pośrednikom. Po co? Skorzystaj z dobrodziejstwa tego, że nie musisz, y, że, y, że, że nie musisz tego rejestrować. W ogóle nie musisz tego ewidencjonować. I teraz tak. Jak to potem rozliczasz? Do, dokładnie tak samo jak PITA. Nie musisz płacić żadnych zaliczek na podatek dochodowy, nic. Po prostu rozliczasz to razem z PIT-em za zeszły rok. Czyli na przykład jakbyś w tym roku zaczął w dwa tysiące dziewiętnastym, to normalnie rozliczasz to e, podatkiem od osób fizycznych, e, z zeznaniem, które będziesz składał w dwa tysiące dwudziestym i tyle. Bardzo proste. A wcześniej całe pieniądze są twoje, potem musisz płacić podatek. Jeżeli masz małe zarobki, bo na przykład jesteś studentem, który sobie tylko dorabia, to i tak pewnie nie przekroczysz kwoty wolnej od podatku, więc w ogóle nie musisz się podatkami martwić. Dziękuję, do widzenia. Nikomu nie dawaj zarobić za pośrednictwo, nie baw się w firmactwo, bo to przestępstwo. Nie ryzykuj. Tyle. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Aha, a gdybyś chciał to robić na dużą skalę, prawda? No tak jakbyś to robił, chciał robić na dużą skalę, no to wtedy już trzeba tą działalność zarejestrować. Tyle tylko, że, wcześniej, że wtedy też na początku możesz mm, korzystać z małego zusu e, dla ludzi, którzy dopiero co zaczynają. Zaku- e, i, i tyle.
No ale to zakładam, że na początku i tak tobie się nie będzie opłacało. Także pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Jeśli się podobało, daj łapkę w górę, napisz coś miłego w komentarzu oraz oglądaj vlogi od początku do końca w playlistach. Pozdrawiam, do zobaczenia, pa!